Otwieram dziewiątą sesję Rady Miasta Pruszkowa w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Witam bardzo serdecznie pana prezydenta, zastępców, panią skarbnik, panią sekretarz. Witam naczelników wydziałów organizacyjnych Urzędu Miasta. Witam zaproszonych gości, mieszkańców. Witam e, koleżanki, kolegów radnych. W sesji uczestniczy dziewiętnastu radnych, w związku z czym oznacza to, że Rada jest prawomocna do podejmowania uchwał. Przypominam, że obraz i dźwięk sesji jest transmitowany na żywo na stronie miasta Pruszkowa w Biuletynie Informacji Publicznej. Udział w sesji oznacza wyrażenie zgody na rozpowszechnienie własnego wizerunku. W związku z tym, że do protokołu z sesji w dniu trzydziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku nie wpłynęły uwagi, uważam protokół za przyjęty. Przystępujemy do przyjęcia porządku obrad. Czy są jakieś uwagi, propozycje odnośnie porządku obrad? Bardzo proszę, pan radny Chlewiński.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Jeden wniosek. Przepraszam najmocniej, tylko otworzę sobie dzisiejsze posiedzenie. Szanowni Państwo, w związku z Komisją Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, która odbyła się w dniu dwudziestego czwartego czerwca tego roku w Urzędzie Miasta, na komisji opiniowaliśmy i omawialiśmy uchwałę dotyczącą planu zagospodarowania przestrzennego. Ja to sobie znajdę, tylko najmocniej Państwa przepraszam. Tak. Już, już. Już, już, już. Przepraszam najmocniej. To był projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Pruszkowa dla obszaru Żbików dwa etap jeden. W czasie y, omawiania tego planu y, padł wniosek formalny o nieopiniowanie i prośba o zdjęcie tego, y, również tej uchwały z dzisiejszego porządku obrad i na podstawie tego wniosku formalnego, który został pozytywnie zaopiniowany przez wszystkich y, członków komisji, uprzejmie proszę Państwa radnych również o zdjęcie tego punktu z dzisiejszego porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś uwagi odnośnie porządku dzisiejszego, dzisiejszych obrad?
Nie widzę. W takim razie proszę, kto z Państwa radnych jest za zdjęciem punktu siedemnastego porządku dzisiejszych obrad? Podjęcie uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Pruszkowa dla obszaru Żbików dwa etap pierwszy, zgodnie z wnioskiem Komisji Ska- e, Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Za zdjęciem punktu z porządku obrad głosowało dwudziestu radnych, przy zero przeciwnych, zero wstrzymujących się. W takim razie punkt siedemnasty zostaje zdjęty z porządku dzisiejszych obrad. W takim razie kto jest za przyjęciem porządku obrad po zmianach? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Za podjęciem uchwały przyjmującym porządek obrad po zmianach głosowało dwudziestu radnych. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Podjęcie uchwały Rady Miasta w Pruszkowie w sprawie nadania nazwy skwerowi w Pruszkowie. Proszę bardzo o przedstawienie projektu uchwały. Pan prezydent, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, tak jest. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Przedstawiony projekt uchwały nadania nazwy skwerowi placowi imienia Zespołu Tańca Ludowego Pruszkowiacy jest konsekwencją wniosku pana dyrektora Piotra Grządkowskiego, który wpłynął do urzędu, który wpłynął do Urzędu Miasta, został skierowany przeze mnie na dalszą drogę procedury, trafił do, trafił do komisji. W tym roku Zespół Tańca Ludowego Pruszkowiacy obchodzi swoją czterdziestą rocznicę istnienia. Jest to zespół, który na stałe wpisał się w historię naszego, naszego miasta. Pierwsza propozycja, która padła i miała być rozpatrywana na poprzedniej sesji, dotyczyła zupełnie innego, innego miejsca. Miało być to miejsce przed biblioteką na ulicy Kraszewskiego, natomiast prośba i wniosek pana dyrektora dotyczy zupełnie innego miejsca, a mianowicie końca ulicy Lipowej przy ujęciu wody oligoceńskiej. Jest to miejsce, które Po ewentualnym nadaniu przez Wysoką Radę tego imienia będzie mogło być wykorzystywane do celów kulturalnych, będą mogły tam być organizowane koncerty, imprezy oraz inne wydarzenia organizowane przez Zespół Tańca Ludowego Mazowsze. W związku z, przepraszam, Pruszkowiaków. Mówię o Mazowszu tylko i wyłącznie dlatego, że chciałem podkreślić, że ostatni koncert jubileuszowy Zespołu Tańca Ludowego Pruszkowiacy odbywał się pod patronatem i było to po raz pierwszy w historii, że Zespół Pieśni i Tańca Ludowego Mazowsze objął patronatem takie wydarzenie. Ma to szczególne dla nas znaczenie w kontekście promocji naszego miasta oraz zespołu. W związku z powyższym proszę o podjęcie tej uchwały. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję panu prezydentowi. Proszę o opinię Komisji Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, pan Chlebiński.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt tej uchwały.
Dziękuję bardzo. I Prawa Bezpieczeństwa i Administracji, pan Lewan.
Komisja, komisja, komisja pozytywnie zaopiniowała ten wniosek.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, uwagi odnośnie projektu uchwały? Bardzo proszę, pan Chlebiński.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rada. Ja właściwie pytanie do Pana Przewodniczącego Lebana, czy na Komisji Bezpieczeństwa Administracji i Prawa Państwo podnosili kwestię nazwy?
Czy chodzi o tą pierwotną propozycję, tak?
Tak.
Znaczy, yy, lat temu, jak się okazuje, bo sprawdziliśmy, yy, w dwa tysiące jedenastym roku wpłynął wniosek od yy, hufca Z H P Pruszków o nadanie temu placu imienia, o ile dobrze pamiętam, bohaterów hufca Zielony Dąb. To jest kryptonim hufca, hufca Z H P Pruszków, który w tym, znaczy wtedy obchodził dziewięć, znaczy to był rok stulecia harcerstwa na ziemiach polskich w ogóle, a hufiec pruszkowski, o, o ile dobrze się orientuję, obchodził wtedy, obchodził wtedy dziewięćdziesięciolecie. Ten wniosek, wniosek przez wiceprezydenta Królikowskiego został zaopiniowany negatywnie wtedy, jeśli chodzi o nadanie, nadanie tego imienia na tym placu. Jak sądzę, to jest moja osobiste, osobiste, osobista interpretacja tej decyzji, bo nie mamy możliwości konfrontacji z, że tak powiem, co do, co do argumentacji, jeśli chodzi o pana prezydenta Królikowskiego. Natomiast przypuszczam, że nazwa zaproponowana przez panią komendant hufca, Paweł, panią Pawełczyńską, Jest czytelna dla harcerzy, natomiast nieczytelna dla pozostałych mieszkańców Pruszkowa, dlatego mało, mało kto w Pruszkowie wie, że, że bohaterzy, bohaterzy Hufca Zielony Dąb to są bohaterzy harcerscy, bo nie pojawiła się tam ani nazwa Z H P, ani harcerskie, ani harcerstwo jako takie w tej nazwie. W związku z tym ta nazwa chyba była troszeczkę źle, źle dobrana. To jest moja osobista interpretacja. Niemniej, ponieważ, ponieważ w dwa tysiące jedenastym roku tam, ta, ta, ta propozycja została przez władze miejskie oddalona, w związku z czym przy naszym opiniowaniu obecnym w tym roku co do nazwy zespołu Pruszkowiacy, opinia komisji, znaczy nie podejmowaliśmy tutaj alternatywnych rozważań, ponieważ tamte, tamten wniosek był zaopiniowany negatywnie, w związku z czym pole do, do nadania nazwy dla Pruszkowiaków jest, było otwarte i dlatego komisja jednogłośnie przychyliła się do tej, do tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania, jeszcze uwagi? Nie widzę. W takim razie proszę przygotować się do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny, kto wstrzymał się od głosu? Za podjęciem uchwały głosowało osiemnastu radnych, przy zero przeciwnych, dwóch wstrzymujących.